Siema mordeczki. Zobaczcie, spakowałem sprzęty na busa. Jest sztywniaczek. Jest sztywniaczek spakowany i motoryna. Ciemno tutaj, to słabo widzicie, ale jadę zawieźć sprzęciki do mojego widza. Spróbuję mi uruchomić, bo jak wiecie, z komarem się męczę od dawna. Widzicie, założona jest przejściówka, bo tu powinien być gaźnik G12. Jest stary ten cylinder na obejmę. No i ja założyłem przejściówkę, ale odpalał później gaz. Nie wiem, czy to przez to właśnie, że ma nieoryginalny gaźnik. Mam ten G12, ale on nie jest do końca sprawny. Zobaczę, co mi powie. Czy trzeba kondensator zmienić, czy cewkę, nie wiem. Popróbuję tam. Jeśli to nic nie da, to możliwe, że będzie trzeba zmienić cylinder już na ten nowszy, żeby gaźnik właśnie pasował, a ten sobie najwyżej zdejmę, schowę, żeby był po prostu oryginalny. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że się go uda uruchomić. A z motorynką nie wiem, czyściłem gaźnik, nic nie pomogło. Jeszcze nie próbowałem zamieniać gaźników, bo już nie miałem czasu, to najwyżej mu tak podpowiem. Jeśli dalej ją brakuje jej mocy, no to trzeba będzie przejrzeć albo uszczelniacz wału, albo pierścionki, może już trzeba tłok, cylinder zmienić. Także też zobaczymy. I co, jak będzie chciał i pozwoli nam nagrywać, to później jak już będę odbierał sprzęty, to coś dogramy, a jak nie, to wam pokażę w garażu i oczywiście zobaczymy, czy uda się uruchomić. No to co, cisnę. Mordeczki, sprzęciki już dowiezione, ja już wróciłem. Potrwa to jakiś tydzień czasu. Na szczęście wy nie musicie tak długo czekać i zobaczmy już teraz, czy udało się naprawić sprzęciory.
Sprzęty przyjechały elegancko. Myślałem, że ci się ten komar nie zmieści to, ale widzę, że...
A, się popieści, to się zmieści.
<laughs>
Właśnie pod tym względem auto fajne, bo bokiem wejdzie dużo, nie? A jakbym miał bardzo coś długiego, to otwieram sobie tą przednią kratkę
No. A, no właśnie.
i wchodzi mi nawet 2,20 motor, nie? To jego już możemy wyciągnąć.
Dobra.
Zrzucimy go.
Kamaretti. Nawet wyczyściłeś go, widzę.
A tak go przetarłem, wiesz, no się oddaje, to się nie oddaje takiego zasypionego. Poza tym czyste lepiej się robi.
A powiedz mi, wiesz czym te felgi, czy da się coś z nimi jakbym, wiesz, trochę, żeby je chociaż przepolerować je czymś, czy...
A to mogłeś mówić, to bym bez problemu to jeszcze tak mocno pastą dojechał.
A, widzisz.
Wiadomo, będą wżery i tak dalej, ale na pewno będzie trochę połysku.
No, bo to trochę będzie lepiej, nie?
Na pewno nie wyjdzie tak jak kierownica, ale
No, kierownicę przytarłem właśnie trochę, ona też nie była tak mocno, ale...
bo tutaj przednia ale jest lepsza, bo jest tylko taki nalot grubszy, z tyłu już troszkę jest podjedzona, ale jakby to dobrze pastą przelecieć, najlepiej aluchromem.
No. No.
Bo aluchrom fajnie to zrobi, bo to bodajże będą aluminiowe. Chyba że z 67 to jeszcze mogą być stalowe.
No.
Bo to, co wychodzi za, to głównie chrom, nie?
Tak.
Bo samej obręczy ci nie bierze, tylko chrom.
No.
Za tyle lat to żaden chrom nie wytrzyma w nie wiadomo jakich warunkach.
No właśnie.
No motorynka dosyć fajnie zamiata.
Tak?
No.
To wyjedź nią, Kuba, trochę.
Światła zrobiłeś, ten najgorzej to mnie wkurzała ta kierownica, wiesz, ale...
Nie, tu wszystko jest w porządku.
Już jest. No.
Światła są obydwoje. Cała nowa instalacja tak jak dałeś. Tu są też nowe kable. Zresztą to ci pokażę, jak wyjedziemy.
Czekaj, Kubuś, musisz ją trochę przesunąć, żeby wyprostować kierownicę. O, dobra.
Nie, tak ci wyjdzie też bez problemu. Pomału. Uwaga na lusterko. Tam się ręka wbiła.
No jest maszyna.
Zawsze przecieram, bo jak stoją tam u mnie na dole, to się dosyć kurzą. A zawsze to chociaż lepiej wygląda. Pal jeździ.
<laughs>
Jak ci plecy pozwolą.
No, kurde, zastrzyki biorę, wiesz?
A to co się stało?
Dźwigałem za dużo i coś mi, wiesz, tu na dole, nie?
Ojej.
Wczoraj to w ogóle się ruszyć nie mogłem, tak, wiesz, z domu wychodziłem jak paralityk, nie?
No, hamulec też masz nowy, do sztywnego koła.
<laughs> Ale już jest lepiej. A, no właśnie, no. Tu jest, bo ci zapomniałem powiedzieć, że żebyś ten, bo to pękło, ale na razie się trzyma.
No właśnie widziałem i na razie jest sztywne, także...
Jak ja to dokręcałem kiedyś, nie, to kumpel chyba mi. No, na razie to.
Ale powiem ci tak z własnego doświadczenia, że lepiej sobie wymienić cały korpus z manetką na ten stary typ, na metalowy. Bo to się bardzo wyrabia i właśnie tak o niekiedy ciężko chodzi.
Aha. No, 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 no.
I lepiej mieć stary typ, taki jak tu w Komarze. Wtedy jest całe to metalowe i też zatrzasna linka jest metalowe.
Aha.
Tylko że trzeba zmienić i korpus, i to, bo się różnią. Bo tu wchodzi ci, widzisz, ta blaszka, blokada, a w Komarze jest ta nakrętka ze śrubką.
Aha.
To się da kupić, tylko teraz akurat gdzieś są przerwy w dostawach i nie było w ogóle to nigdzie dostępne.
Ale były nowe, czy albo w używanych poszukać, nie?
Tak, są nowe, tylko akurat nie ma teraz nigdzie na stanie. Używane też. Korpus się kupi używany. Manetka nowa jest dostępna, bo to o korpus chodzi, korpusów nie ma.
Mhm. Miałem z kadeta, ale nie wiem, czy już był taki chyba. Czy ten metalowy właśnie, co ty mówisz.
No korpusów to ja już sam nawet nie mam. Same manetki mi zostały.
No to dobra.
To testuj, żeby nie było.
Wlałeś tam trochę paliwa do tego?
Tak, tu liter mu zrobiłem świeżego.
Jest.
Odkręcisz mu normalnie na rezerwę. Jeszcze raz, może troszkę za mocno przepompowałem. Spróbujemy tak jak się pali sztywniak.
No, no, no.
O, naboje coś, chyba że w baku już się skończyły, jak nim jeździłem.
Może być.
Tak też mogło być.
Może być mało.
Coś tam niby jest.
Ten wiesz co, ten gaźnik, no najlepiej to...
To też ten króciec nie jest tak idealnie zrobiony.
Ten...
Zresztą
Najlepiej to ten G12 by się przydał, no.
najlepiej. Chyba że świecę możemy spróbować podmienić jak coś. Chociaż nie, no już coś podłapuje lepiej. Właśnie ta nierówna praca też może być przez ten wał, bo on bije około milimetra. Na platynkach to jest bardzo duża, wiesz, rozbieżność.
O, słyszysz? On tak jakby przeskakuje lekko w zapłonie. To jest właśnie kwestia tego, że on bije.
No.
Bo jakby było CDI, to by nie było problemu, bo on zawsze, wiesz, w tym samym miejscu ma impulsator, a ptaszynki mu się otwierają w innym momencie, bo krzywka inaczej.
No, no, no. Tak, tak. Jedzie sztywniak. Jedzie maszyna. <laughs> Ja jak berety. Daje radę. Nawet, że daje radę. Wjedziemy tu. Tu jest stroma górka. Ty, daje radę nawet. Fajnie jedzie. Czasami mu tutaj, wiesz, ten niby jest na zero, ale
A nie wiem, powiem ci, nie zdarzyło mi się, żeby się biegi pomyliły.
lustro muszę dokręcić. Ale kurde, powiem ci, że jedzie, kurde, no.
No też mówię, że on nie ma tej pełnej partii obrotów, mi się tak przynajmniej wydaje, ale jechać jedzie.
Jedzie fajnie. No nie ma, no.
Ale jechać jedzie.
Bo nawet jak mu się w gaz daje, to ten, ale wiesz, da się.
Tak, to on jest tak jakby przyduszony trochę, nie? To jest właśnie też kwestia tego, też miałem tak w jednym motorku, dlatego ci mówię.
No.
Bo też założyłem kiedyś tak z takich złomowych części, taki silnik właśnie, taki jak ten.
No.
Tam było wszystko krzywe, wszystko rozwalone, no ale palił, tylko właśnie nie chciał wchodzić na pełne obroty.
Aha.
A wał to tak chodził. Tutaj jest około milimetra, tak na oko bynajmniej.
No.
Ale kurde, powiem ci, że zaskoczyłeś mnie. <laughs> Naprawiłeś mi komara, stary. <laughs> Zajebiście. No i co, mordeczki, młody pojechał. Ja się trochę spieszyłem, więc tak na szybko nagrywaliśmy. Komareczka, widzicie, naprawił. Komarek śmiga elegancko. W motorynie na szybko znalazłem rolgaz z kadeta. Założyłem, więc działa. Pojedziemy sprawdzić jeszcze motorynę, żebyście zobaczyli, czy śmiga, w ogóle sprawdzimy, czy jedzie. I co? Jakbyście chcieli naprawić jakiś motorower, a jesteście z okolic województwa śląskiego, dokładnie okolice Siewierza, to podaję wam pod filmem link na miarę na młodego. Piszcie, w razie czego to się dogadacie z nim. Ja jestem zadowolony, że mi wszystko ogarnął. Także gitara, jedziemy. Sprawdzimy mordeczki. Włączę teraz GPS w kamerze i zobaczymy, jaka prędkość będzie motoryny. Ostatnio mi się trochę przytyło, to prędkość mogła spaść. <laughs> Jechała 41 z tego co pamiętam kiedyś. Zobaczymy teraz. No ciekawe ile było.
Jeździ, jeździ. Wszystko git. Wszystko gitara, a niedługo motorynka znowu zmieni kolor, także jak jesteście ciekawi, to obserwujcie kanał. Zostawcie subika obowiązkowo. I siema!